Siemanko, przed tygodniem poznaliśmy pierwszego zwycięzcę tegorocznego Europejskiego Pucharu. Został nim Tottenham, który w finale Ligi Europy ograł Manchester United 1-0. Dziś za to czeka nas angielsko-hiszpańskie starcie na polskiej ziemi. W finale Ligi Konferencji we Wrocławiu Chelsea zmierzy się bowiem z Betisem. Z tej okazji przygotowaliśmy dla Was interesujący bet builder grany z oferty Superbet. Bukmacher ten przygotował dla Was fantastyczną promocję. Załóż konto i odbierz 500 zł za gola wybranej drużyny w spotkaniu finałowym. Zadanie jest bardzo proste. Zakładacie konto z linku zamieszczonego w pierwszym komentarzu, zaznaczacie zgody marketingowe, wpłacacie co najmniej 50 zł, a dwa w formie pierwszego zakładu stawiacie na to, że Chelsea strzeli gola lub że Betis strzeli gola. W niedzielę Chelsea osiągnęła zakładany cel. Na wyjeździe pokonała bezpośredniego rywala w walce o Ligę Mistrzów Nottingham Forest 1-0. Dzięki temu sama zapewniła sobie udział w przyszłorocznej edycji Champions League. Z kolei Betis swoje spotkanie rozegrał już w piątek. Wtedy na wyjeździe zremisował z Walencją 1-1. Ostatecznie w La Liga zajął szóste miejsce i ma już zapewniony występ w przyszłorocznej Lidze Europy. Jest to drugi z rzędu angielsko-hiszpański finał na polskiej ziemi. W poprzednim, który odbył się w 2021 roku na Polsat Plus Arenie Gdańsk, w finale Ligi Europy Manchester United przegrał z Villarrealem po rzutach karnych. My dziś proponujemy Wam zakład BetBuilder, Chelsea powyżej 10,5 fauli oraz Cole Palmer z celnym strzałem. Jeśli chodzi o faule, to Betis jest zespołem bardzo często faulowanym w rozgrywkach Ligi Konferencji. Średnia fauli popełnianych na zespole z Hiszpanii to 11,58. Gdy dołożymy do tego, że czeka nas finał rozgrywek, spodziewamy się, że zespół z Londynu przewini co najmniej 11 razy. Do tego dokładamy celne uderzenie lidera Chelsea Cole'a Palmera. Dziesiątka The Blues to zawodnik posyłający najwięcej celnych uderzeń w swojej drużynie. Na koniec mamy dla Was konkurs. W komentarzach podajcie dokładny wynik meczu finałowego Ligi Konferencji Chelsea-Betis. Dla zwycięzców przewidujemy bonusy od bukmachera Superbet. Pamiętajcie, Kto nie ma tam jeszcze konta, może odebrać 5 stówek za rejestrację z linku z pierwszego komentarza. Powodzonka!